W moich nagraniach często odnoszę się do frameworku LeSS, to jest framework do skalowania Scruma. Szczególnie lubię go za sekcję Principles, która jest świetną dokumentacją rzeczy, które są niesamowicie istotne dla, z punktu widzenia menadżera. Jest to Queuing Theory, System Thinking, Lean Thinking. Od tych trzech rozdziałów bym zaczął. Reszta zresztą jest bardzo krótka i można je szybciutko sobie e, przeczytać. Lean, dobre wprowadzenie dla kogoś, kto e, albo nie zna tego, albo słyszał tylko hasłowo, ale nie wie do końca, co to jest. Mm. Drugą taką e, ciekawą sekcją, od której bym zaczął, to Queuing Theory. Tutaj znajdziecie e, pokazanie tego, właściwie demistyfikację takiego myślenia, które jest bardzo często w organizacjach, że jak sprawimy, że ludzie będą zajęci, będą załadowani pod korek, to my więcej dostarczymy, co nie jest prawdą, bo wygląda potem to jak taka właśnie autostrada e, zapełniona samochodami i stojąca. E, ale w tym w tej części znajdziecie też wytłumaczenie, dlaczego tak się dzieje, jakby z punktu widzenia modelowania systemów i teorii kolejek, i widać tutaj na tym wykresie, jak bardzo, jakie jest powiązanie między zajętością systemu, czy zajętością ludzi e, w systemie, a czasem dostarczania. I co ciekawe, ten, to zależność jest, jest nieliniowa i, i im bardziej jesteś, im bardziej ludzie są obciążeni, nie ma tego slack time'u, tym nam się bardziej wydłuża czas dostarczenia, cycle time. E, z tej części System Thinking jest, jest dużo rzeczy, o których mówię w moich odcinkach bardzo często. Znajdziecie też e, taką metodę Causal Loop Diagrams, która może Wam bardzo mocno pomóc w rozmawianiu o tym, jak, co, co, jak ten system działa. Polecam bardzo gorąco.